Witam, jesteśmy po premierze Kingdom Come Deliverance dwójeczki i nie ukrywam, pogrywam w tą giereczkę już kilkadziesiąt godzin i nie mogę wyjść z podziwu, jak płaska, pobugowana, trudna jest ta gra. I wiecie co, zupełnie serio, powiedziałbym tak, gdybym został odurzony jakimiś psychoaktywnymi grzybami, bądź gdyby jakiś casual przycisnął mi swojego sfrustrowanego pada do skroni. Bo prawda jest taka, moi drodzy, że dawno już nie ogrywałem tak kompletnego tytułu. Co mnie najbardziej urzekło w tej grze i czy jest ona krystalicznie czysta? Oczywiście, że nie jest. Powiem wam, jak ogólnie podchodzę do życia. Nie jest na świecie idealnie i pytanie, jakie musimy sobie zadać, to czy dany bug, czy jakieś niedociągnięcie, które nie wpływa negatywnie na odbiór gry, powinien dany tytuł na wstępie dyskwalifikować? Od razu wam powiem, że nie obchodzą mnie opinie ludzi, którzy twierdzą, że gra jest za trudna i że nie ma w danym tytule wystarczającej liczby różnorodności, bądź twórcy danego tytułu starają się jak najmniej implikować postępowość w swoich tytułach. Uważam, że takich ludzi powinno się zapakować w kaftan i wywieźć nosami wiecie gdzie. Ale wracając do mojej wcześniejszej myśli, ja podchodzę do życia w taki sposób i nie chodzi nawet tutaj o gry komputerowe, ale przykładowo podam przykład siebie samego sprzed półtorej roku. Ja mam, moi drodzy, metr osiemdziesiąt pięć wzrostu. Przez dobre trzy lata cierpiałem na solidną otyłość. Ważyłem w pewnym momencie sto osiem kilogramów, przez co moja nadwaga wpływała negatywnie na moje zdrowie. Wiecie, ciśnienie mi skakało, jakieś kołatania serca miałem, szybko się męczyłem i nie potrafiłem znaleźć odpowiedniego rozwiązania. W sensie bardzo dużo chodziłem, stosowałem jakieś szarlatańskie diety cud, sto procent zdrowie i problem nie znikał, ale robiłem faktycznie dziesięć tysięcy kroków dziennie. Po pewnym czasie doedukowałem się i doszedłem do wniosku, że problem był w tym, że co z tego, że jadłem zdrowiej, skoro i tak pochłaniałem za dużo kalorii, które utrzymywały mnie przy zerze kalorycznym. Dla tych, co nie wiedzą, zero kaloryczne jest to ilość kalorii, jaką spożywamy, żeby nie chudnąć ani nie tyć. Można swoje zero kaloryczne wyliczyć na podstawie wzoru Harrisa i Benedykta, który jest ogólnodostępny w internecie i jak macie ochotę, to możecie sobie wygooglować. No i wracając do tematu, znalazłem kolesia, który troszeczkę mnie naprowadził na właściwe tory i on stosuje zasadę, którą faktycznie ja też stosuję. osiemdziesiąt dwadzieścia, czyli osiemdziesiąt zdrowych przetworów spożywam, dwadzieścia niezdrowych. Lubię sobie czasem zamówić fast fooda, napić się piwa i tak dalej, i tak dalej. O ile wiecie, kalorie, tłuszcze, węglowodany i białko są wliczone w taki tygodniowy bilans kaloryczny. To mogę sobie na to pozwolić. Magiczna liczba osiemdziesiąt dwadzieścia.
Półtorej roku temu ważyłem sto osiem kilogramów, dzisiaj ważę osiemdziesiąt osiem kilogramów. Co prawda coś tam lekko ćwiczę, ale nie do przesady. Jem to, co chcę, ale z głową i w większości zdrowo. To tylko pokazuje, że w moim życiu jest zachowany balans między tym, co jest dobre i tym, co jest złe. To, co jest ważne i uważam, że tak samo jest w grach komputerowych, to żeby te dobre rzeczy były po tej znacząco przeważającej, dominującej stronie. Myślę, że taką grą jest właśnie Kingdom Come. Bo owszem, zdarzają się tutaj problemy z upscalingiem, czasami coś się zbuguje, dialogi mogłyby moim zdaniem być ciut krótsze, bo jak się tak pochodzi od jednego N P C-ta do drugiego, to czasami więcej się rozmawia niż gra. Ale to rozumiem, może być akurat subiektywne. Ja tutaj mówię o moich osobistych odczuciach. Co tam jeszcze było? Mimika twarzy N P C-ów no też nie należy do najlepszych. Ale czy to jest aż tak rażące, biorąc pod uwagę, ile plusów, ile kontentu daje nam ta wspaniała gra? No moim zdaniem ilość tych dobrze zrobionych rzeczy jest zdecydowanie większa niż te pojedyncze pierdoły, o których po pięciu minutach człowiek zapomina. Biorąc pod uwagę, jak przeogromny, piękny jest ten świat. I co mnie tak faktycznie urzekło w tej grze? Geometria, wertykalność, topologia tego świata. Powiem wam z ręką na sercu, dawno nie grałem w grę, która ma tak fantastyczną geometrię lasów, gór, rzek. Przemierzasz ten las i ilość jakichś górek, formacji skalnych, rzek. Po prawej stronie gdzieś sarenki piją wodę w wodopoju, po drugiej stronie dziki tarzają się w błocie. Architektura budynków, wsie, które momentalnie wyglądały niczym z jakiejś pocztówki. To mnie kupiło. Ja pochodzę z Dolnego Śląska, graniczę blisko z Czechami i napiszcie mi proszę w komentarzu, czy byliście w czeskim skalnym miasteczku Adrspach. Nawet podobne miejsce jest u nas w Błędnych Skałach. Pojedźcie sobie tam i porównajcie to miejsce z początkiem gry, kiedy przemierzaliśmy ten labirynt skalny. Ja byłem całkiem niedawno na wycieczce w tym miejscu i powiem wam, że dostałem takiego ataku nostalgii. W dodatku te lasy są bardzo podobne do tych z Dolnego Śląska, z okolic, z których ja pochodzę. Nie macie płaskiego terenu, na którym macie nawalone drzewo obok drzewa i jakieś kamloty randomowo porozrzucane, tylko faktycznie tam wchodzisz w las, to czujesz się jak w prawdziwym lesie. Masz jakieś góry, skały, z których możesz spaść i zrobić sobie krzywdę, albo zginąć w najgorszym wypadku. Ostatni raz, kiedy tak mnie wciągnął świat, to było przy premierze Red Dead Redemption dwa. Tak, mieliśmy co prawda inny klimat, bardziej stepowy, ale właśnie te szczegóły jak zachowanie N P C-ów, wielki, dobrze zagospodarowany świat, te gry są do siebie pod tym względem bardzo podobne. Świat w Kingdomie żyje swoim własnym życiem, mało tego, ja wam powiem, że nawet po wczytaniu save'a Bo miałem taką sytuację, że chciałem użyć szybkiej podróży. Wyskoczył mi komunikat, że jakiś dwóch typów ze sobą walczy. Postanowiłem sprawdzić, co się tam dzieje. Sprawdziłem, poszedłem eksplorować okolicę. Zabili mnie bandyci, wczytałem, zrobiłem dokładnie tą samą czynność i spotkałem nie tych gości, co się prali przy ognisku, tylko jakiegoś obłąkanego handlarza, który próbował mi wmówić, że jestem jakimś jego starym znajomym. To jest niesamowite. Losowość napotkanych przeszkód po drodze. Raz mogę spotkać na drodze kobietę, którą atakują wilki, parę godzin później jakiegoś faceta, który rzekomo skarbu szuka, bo znalazł jakąś mapę narysowaną dziecięcymi bazgrołami, którą swoją drogą zajumałem. Innym razem na tej samej drodze spotkałem jakichś bandytów atakujących kupców, a wisienką na torcie była burda z kumanami pod karczmą, gdzie dostałem oczywiście łomot, a kiedy się obudziłem, to okazało się, że ktoś zapierniczył mi buty, kiedy leżałem nieprzytomny, o czym dało mi znać osiągnięcie z gry. <laughs> To jest normalnie niesamowite, nie? Tutaj wszystko może się w tej grze wydarzyć. Szczena mi po prostu opada. Jak takie detale sprawiają, że na moich ustach pojawia się uśmiech. Filmowe cinematiki. Ta gra jest naszpikowana istnie filmowymi ujęciami, które wyglądają fenomenalnie, a to dlatego, że widać gołym okiem, że twórcy stosują złote reguły filmowania, które wynikają z harmonii świata. Te zasady zostały przedstawione w formie szablonów, które mają ułatwić zrobienie ładnego zdjęcia bądź nakręcenie ładnego ujęcia. Kojarzycie przykładowo taką kratkę, którą można włączyć praktycznie w każdym aparacie i kamerze? Nie jest ona po nic. Otóż istnieje coś takiego jak złota zasada trójpodziału. Polega ona na podzieleniu obrazu na trzy części, dzięki czemu powstaną dwie linie pionowe i dwie linie poziome. Moment przecięcia tych linii jest miejscem, na którym my skupiamy swój wzrok najmocniej i to właśnie w tych miejscach przecięcia powinien znajdować się jakiś człowiek bądź przedmiot albo nie wiem, jakaś góra, nie? Dzięki tej zasadzie uzyskamy w kadrze harmonię. Oczywiście nie jest to jedyna złota zasada, bo macie jeszcze przykładowo złoty trójkąt czy też spiralę. Chcę tylko powiedzieć, że faktycznie w Kingdomie te zasady mają miejsce. Kolorystyka w tej grze również jest fenomenalna, ponieważ odniosłem wrażenie, że color grading jest tutaj w bardzo małym stopniu zastosowany. Powiedziałbym bardziej, że w tej grze uświadczyć możemy podstawową kolor korekcję, przez co ta roślinność, niebo, budynki nie mają wypieprzonej poza skalę saturacji i wszystko wygląda naturalnie, za co kolejny wielki plus. System walki, rozwój postaci, czyli to, co jest dla mnie najważniejsze w grze, jest tutaj zrobiony dobrze. System walki został troszeczkę ułatwiony względem pierwszej części, ale nie uważam, że jest łatwy, lecz zdecydowanie jest bardziej przystępny dla nowego gracza. Chociaż i tak znajdują się płaczki, które będą narzekać, że gra jest trudna. Bo tak, ma być ciężko, to jest symulator średniowiecza, a nie symulator Wiedźmina trzy. I fakt, że gra jest trudna, jest spowodowany dobrze zbalansowaną ekonomią w grze. Dlatego, ponieważ jesteś gołodupcem i jak kijem na pana chcesz wyskoczyć, to nie dziw się, że obskakujesz przysłowiowy wpierdol. Ja osobiście po zdobyciu pięćdziesięciu groszy zacząłem grać jak typowy nałogowiec w kości i powiem wam, że dzięki tym kościom dorobiłem się całkiem przyjemnego sprzętu i walki z przeciwnikami stały się dużo przyjemniejsze. Poza ekonomią trzeba mieć jeszcze dłonie i mózg, żeby zatrybiło, jak działa system walki w tej grze. Z tym ostatnim może być faktycznie problem. Mniejsza w to. Teraz moim zadaniem jest zdobyć wszystkie kości i żetony, bo spodobała mi się ta gra i można na tym fajnie zarobić. Rozwój postaci, no jak w każdej grze, z tą różnicą, że tutaj zostało zrobione to dobrze. Zdobywasz tutaj punkty atutu, które możesz rozdać w atrybuty, umiejętności, które w początkowej fazie gry są bardzo istotne. No mi bardzo zależy przykładowo na tym, żeby dobrze walczyć mieczem z większą ilością przeciwników, nie męczyć się tak. Z początku chciałem iść w drogę takiego złodziejaszka, ale po paru godzinach spędzonych w grze wydaje mi się, że wolałbym sam tworzyć przedmioty i je sprzedawać po dobrej cenie. Dlatego też zostałem pomocnikiem kowala i do tego będę dążył. Moi drodzy, moje wrażenia po raptem dwudziestu godzinach spędzonych w tej grze są jak najbardziej pozytywne. No i co? No i jeszcze zapraszam na mojego streama, który odbywa się w tym tygodniu raczej bardziej wieczorami, od godziny osiemnastej, dziewiętnastej do tak około północy i tam sobie właśnie pogrywam w Kingdoma. W przyszłym tygodniu nie wiem, czy będę streamował, bo wiecie, ja też pracuję, mam tam różne godziny, w których mm, mogę streamować. W tym tygodniu akurat się złożyło, że mogę, mogę sobie troszeczkę mm, pograć więcej w tą grę i w takich bardziej wieczornych godzinach. Dlatego no jeżeli macie ochotę, to zapraszam serdecznie. Yy, od godziny jakoś tak osiemnastej, dziewiętnastej do północy będę streamował. No i to by było w sumie wszystko w tym odcinku. Dziękuję, że w ogóle dotrwaliście do końca tego odcinka. I co? No i możliwe, że widzimy się na streamie. Nara!